Czy wiesz, że ludzkość już raz stanęła na krawędzi katastrofy ekologicznej i wygrała? Dzisiaj w mediach zwykle czytamy o szczytach klimatycznych, głównie w kontekście odrzutowców, którymi przylecieli na nie celebryci. Czy te spotkania w ogóle mają sens? Mamy dowód, że globalne porozumienia mogą zmienić losy naszej planety. Szybka lekcja historii. Lata siedemdziesiąte. Naukowcy odkrywają, że niewinne lodówki i klimatyzatory niszczą warstwę ozonową, która chroni nas przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Lata osiemdziesiąte. O N Z przyjmuje umowy o redukcji freonów. Część państw nie chce ich wprowadzać, bo boją się o konkurencyjność swojego przemysłu. W latach dziewięćdziesiątych dziura ozonowa nadal się powiększa. Ludzie wątpią, czy te działania w ogóle mają sens. Nowe, mniej szkodliwe gazy ostatecznie jednak wygrywają w przemyśle dzięki rosnącej skali produkcji i spadkowi cen. Około dwutysięcznego roku widzimy pierwsze pozytywne efekty. Warstwa ozonowa przestaje się kurczyć. Od dwa tysiące dziesiątego roku następuje jej odbudowa. Naukowcy szacują, że jej pełne odtworzenie nad Antarktydą nastąpi do dwa tysiące siedemdziesiątego roku. Minie więc około stu lat od odkrycia problemu do jego naprawienia. Ale uda się to osiągnąć dzięki współpracy międzynarodowej, pomimo prób podważania ustaleń naukowców.